Siema moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj w odcinku spożywczy artykuł o legendarne panzerwafle, czyli coś, na czym wielu waszych ojców, wujków, dziadków kiedyś łamało sobie zęby. Teraz są troszkę inne niż te takie typowe, chociaż jedząc je trzeba pamiętać, że trzeba uważać, żeby sobie ząbka nie ukruszyć. Słuchajcie, są to legendarne panzerwafle, kto jest w Strzelcu, kto po prostu lubi takie racje żywnościowe i tak dalej. Survivalta dobrze zna, co to jest panzerwafel i wie, co to są suchary specjalne SU-1, piastowskie to akurat tu są. Polskiej produkcji panzerwafle. Paczka kosztowała mnie 2,50. Twarde, niezniszczalne i jednocześnie dobre. Teraz tak, mamy je wyprodukowane w Polsce przez Zakład Przemysłu Cukierniczego Piast w Głogówku. Tu mamy adres, jak ktoś by chciał. Wartość odżywcza tych panzerwafli jest mi, już Wam mówię. Wartość energetyczna 1615,9 kilokalorii i 386,2 kilokalorii. Tu jest kalorie, dobra, sorry. Tłuszcze 6,8 grama, kwasy tłuszczowe nasycone 1,1 grama, węglowodany 72,1 grama, w tym cukry 16,9 grama. Dalej mamy białko 8 gram, sól 1,075 grama. Polskiej produkcji panzerwafle, 5 składniki: mąka pszenna, mąka żytnia, cukier inwertowany, tłuszcz roślinny, olej palmowy, sól, kminek, drożdże. Może zawierać orzechy, orzeszki i orzeszki arachidowe, soję, mleko, jaja, czyli dla tych, co nie mogą takich alergicznych jeść rzeczy. Zaraz odpakujemy to i powiem Wam tylko tyle. Ja już dużo tych panzerwafli zjadłem, ale powiem Wam jedno. Jedząc je, pamiętajcie, żeby gryźć nie tymi zębami, tylko tymi z tyłu. Bo to jest panzerwafel. To nie jest taki wafelek, zobaczcie. O, no to ja to nacisnąłem dość mocno, ale się złamał. Mamy tutaj kminek, widzę. O, tu nawet kawałek wystaje. Jedząc je, nie nagryzamy tutaj, bo sobie te zęby połamiecie, tylko powoli, bardzo powoli. Mały kawałeczek tutaj. O. No, powoli gryziemy.
Dzięki czemu nie połamiecie się zębów i dzięki czemu zęby nie będą miały takiego obciążenia. Bo ktoś się zaraz zaśmieje obciążenia. Te suchary są takie, że osoby, które mają super zęby, potrafiły sobie połamać je. Bo gryzą między innymi tak. O. No ja nacisnąłem i pękło, ale niektórzy tak się wgryźli. To było nieciekawie, więc jedząc to, to pamiętajcie, ostrożnie, bo można naprawdę sobie ząbka rozwalić. <coughs> Trochę mi wpadło, ale mówię wam. Suchary, <coughs> kurde, ale wpadło. Słuchajcie, teraz tak, jedząc te suchary, pamiętajcie o jednym. Najlepiej je jeść, no może nie w warunkach bojowych, ale ogólnie one są przewidziane, że jeśli na przykład, nie wiem, przemoczycie się, to one no nie zrobi wam się jak z typowego pieczywa ciapa, tak jak namięknie, to nie jest tak, że to wiecie, że to zaraz gąbka będzie, tylko to będzie nadal takie jak teraz, no chyba że to będzie leżało parę godzin w jakimś wodzie czy roztworze, ale tak, no to na spokojnie wam to się nic z tym złego nie stanie. Do pasztetu to jest dobre wojskowego, do słoniny to jest więc wyśmienite oraz do innych takich dań wojskowych, oczywiście w warunkach bojowych, bo to jest o warunkach bojowych stworzone, z myślą o warunkach bojowych te suchary. Naprawdę dobry produkt, do pasztetu najlepiej pasuje, bo działa normalnie jak łyżeczka. O, powoli. Powoli gryziemy. Jest git wtedy. No mówię, jak nagryziecie, no możecie przed nimi, ale ja bym nie ryzykował, bo jednak no jest ryzyko, że sobie możecie zęba rozwalić, bo to jest dość twarde. Ten kawałek spróbujemy przełamać. Zobaczymy. No. Ale o, patrzcie. To nie jest taki zwykły krakers, że się złamie, jak na przykład, nie wiem, spadnie wam, nie wiem, przez przypadek coś rzucicie na to, no może wam pęknie, jakbyście rzucili na przykład kilogramowy jakiś tępe narzędzie ostre, to może by pękło, ale jak spadnie wam generalnie na podłogę, wpatrzcie, to się nie złamie, nie pokruszy, więc to jest tego plus. Tak więc to by było na tyle. Suchary bardzo dobre, ale od razu mówię, uważać jak się je, bo można połamać zęby. Najlepiej jak sobie jecie w warunkach normalnych, do mleczka, do herbaty sobie zamoczyć. One się nie rozmoczą, ale będzie lepiej, będzie się gryźć, będzie takie już trochę namoczone i to będzie zawsze co innego. Dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie. Już niedługo kolejny odcinek z militariów oczywiście. Siema.